Szybki przegląd kolekcji The Sims 4 Piwniczne Skarby, a w nich obiekty z The Sims 1. Cała kolekcja prezentuje się bardzo przyjemnie. Mamy tutaj dużo obiektów, które pomogą nam stworzyć coś w rodzaju takiego opuszczonego, zapuszczonego salonu. Mamy różne szafki, jest też fotel, kanapa. To, na co warto zwrócić uwagę, to dwa obiekty z The Sims 1, które trafiły tutaj do tej piwnicy. Pierwszym z nich jest zakurzona gumowa roślina wujka Janka, która w The Sims 1 nazywała się po prostu kauczukowcem. Drugim nostalgicznym meblem jest rozłożone łóżko sercowe, które można powiedzieć, że w The Sims 1 przyjemnie wibrowało. Na łóżku i niektórych innych elementach z tej kolekcji możemy włączyć aurę emocjonalną. Oznacza to, że Sim przebywając w pobliżu otrzyma odpowiednią emocję. Zadbano też o takie detale jak na przykład migocząca żarówka w lampie. Bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, ja fanem kolekcji nie jestem, ale ta wyjątkowo się spisała. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich obiektów z poprzednich serii.